Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj będziemy szukać diamentów. Zaczynamy. Sobie tunel dwieście kratek, minus, y, pójdziemy sobie na minus y, pięćset, tak na minus pięćset i zaraz się widzimy. Dobra ludzie, ja sobie kopię i wjechałem w dwa diamenty. Prosto akurat w nie wjechałem. Dwa diaksy. Dobra, już mogę wam. Jeśli chciałem już puszczać cięcie, bo jestem na czterysta, widzicie?
Bo w niej jestem częścią mojej drużyny.
czterysta pięćdziesiąt już.
Nowość Nivea Men Black and White Ultimate Impact. Chroni twoją ulubioną koszulkę przed plamami i zapewnia ci czterdziestoośmiogodzinną ochronę przed poceniem.
Ludzie.
Teraz z formułą pięć w jednym. Nowy antyperspirant Nivea Men Black and White Ultimate Impact.
Kiedy mój maluszek przyjmuje antybiotyk, zawsze podaję mu krople Multilac Baby.
Później do ludziska będziemy wszystko wyspektatować.
Dla siebie mam Multilac w kapsułkach, bo też potrzebuję skutecznej osłony. Multilac zawiera aż dziewięć szczepów bakterii, dlatego łatwiej dopasowuje się do mojej flory.
Na razie chcę
Dodatkowo technologia M I U R zabezpiecza bakterie przed działaniem kwasów, enzymów i temperatury, dzięki czemu Multilac lepiej chroni naszą florę.
jakimś coś wywalić tarczę.
Multilac. Zawsze przy antybiotyku.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na sto procent z tobą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej.
Dobra, jestem na czterysta siedemdziesiąt, no i lecimy dalej.
Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Każdy lek niewłaściwie stosowany.
Dobra, ludzie, ostatnie dwadzieścia kratek. Yy, kolejne. Widzę żelazo, wkopałem się. Oj, tu jakiś obsydian nie mamy, ludzie.
Familiada. Dziś o szesnastej trzydzieści pięć w Dwójce. W najnowszym Dance, Dance, Dance do magicznego świata tańca zabiorą nas zmysłowi influencerzy Ola Nowak i Damian Kordas.
Dobra.
Aktorka Anna Matysiak i wokalista grupy Future Folk Staszek Karpiel-Bułecka. Rolnik, który szukał żony Paweł Bodzianny i jego wybranka Marta Paszki. Dziennikarski duet z Pytania na śniadanie Małgorzata Olczewska i Robert El Kempi.
Co się stało, ludziska?
Artystka kabaretowa Olga Łasak i animator czasu wolnego Paweł Cieślak.
Co się stało? Dobra.
Zwyciężczyni Eurowizji Junior Roxy Węgiel i jej najlepsza przyjaciółka Oliwia Górniak. Bądźcie z nami. Dance, Dance, Dance. W piątek o dwudziestej trzydzieści w Dwójce.
Widzicie mnie, ja tu skill parkura. A widzicie, że tu ze szkieletem, z naszym koleżką muszę... O, dobra. Zjeść o niego. Teraz dziewiątka. Naprawdę. Dobra, już.
T V P Kobieta. Od ósmego marca w naziemnej telewizji cyfrowej.
Moja ulubiona koszulka, bo w niej jestem częścią mojej drużyny. Nowość Nivea Men Black and White Ultimate Impact chroni twoją ulubioną koszulkę przed plamami i zapewnia ci czterdziestoośmiogodzinną ochronę przed poceniem. Teraz z formułą pięć w jednym. Nowy antyperspirant Nivea Men Black and White Ultimate Impact.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy.
Coś?
Mogę.
Szkielet teraz to już. Szkielet dociska. To nie jest taki kozak.
W Avivie mamy dla Ciebie dodatkową zniżkę na A C w pakiecie z O C i assistance po kolizji w cenie ubezpieczenia.
Gościu.
Sprawdź na aviva kropka p l. Aviva. Jesteśmy przy Tobie.
Czy nasze modlitwy mogą pomóc duszom zmarłych?
Dobra, ludzie.
Życia czeka słusznego wyroku.
Małgorzata Kożuchowska.
Akata Control. Pierwsze efekty można odczuć już po dwudziestu pięciu sekundach.
Dobra, ludzie.
Szybki sposób na katar.
Ja już tak ciągle będę go...
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Co ludzie, mam już tak żelaza. A tu jeszcze go jest.
Kiedy mój maluszek przyjmuje antybiotyk, zawsze podaję mu krople Multilac Baby.
Pewnie.
Dla siebie mam Multilac w kapsułkach, bo też potrzebuję skutecznej osłony.
<gasps> Ludziska. Nie. Ja mam dzisiaj jakiegoś farta, ludzie, do diamentów.
Multilac zawiera aż dziewięć szczepów bakterii, dlatego łatwiej dopasowuje się do mojej flory.
Co się stało?
Dodatkowo technologia Miur zabezpiecza bakterie przed działaniem kwasów, enzymów i temperatury.
Mam już sześćdziesiąt dwa diaksy.
Dzięki czemu Multilac lepiej chroni naszą florę.
Ludzie, co się stało? Nic nie jest kreatywa.
Multilac. Zawsze przy antybiotyku.
Przecież to widać, że ja nie robię żadnych cięć. Nie, pod tym, tym nie pewnie milion. Ustawione, ustawione, ustawione.
Ja tu jeszcze znajdę diamenty, to ja sam pomyślę, że Mojang mi to ludziska ustawił. No. Ludzie, ja... To się widział mój sto skill parkour X D X D.
A kto to najbardziej lubi cappuccino? Z pianką. Nie ma sprawy. Następnym razem ty mnie gdzieś zaprosisz. No, chociaż przyznam, że wolę bardziej kameralne miejsce.
Hej, szukałem cię wszędzie.
Cześć, Piotruś.
Cześć, cześć. Koszka czarna twoja ulubiona.
A to nie Gabi lubiła bez cukru? To nie przeszkadzam. A, Piotrek wpadnij do mnie później do gabinetu szefa. Mam dla ciebie parę papierów do podpisania. O, mamy zgłoszenie. Wyjazd na wieś. Cokolwiek to znaczy. Jak chcesz, to jest sałatka.
Dobra ludzie, teraz chwilę, przez sekundę szczytuję.
Martynka, koniec romansu.
Kuba, a Litka Chowaniec to z kim dzisiaj jeździ?
Z Lidą i ze mną.
A Dzidawski to ma żonę i trójkę dzieci.
Hm. Czemu doktor pyta?
No nic. Tak pytam z ciekawości.
Z ciekawości o Lidię Chowaniec?
Nie. A właśnie, <clears throat> a co u niej?
Myślałem, że doktor ma informacje z pierwszej ręki.
Ty, żeby ci nie powiedział, gdzie ty ostatnio ręce trzymałeś.
Dobra ludzie, po prostu.
Tak, widziałem was. Tańczyliście.
Było kolejny diament, ludzie. Dobra ludziska.
Gdybym nie wiedział, że jesteś świeżą mężatką, to bym pomyślał, że romans małżonka.
Hmm. No, musiałem tak zrobić, no bo bym zginął, a nie chce mi się chyba iść pięćset kratek.
Dobrze, dobrze. Dobrze, niech będzie ze śniadaniem.
To jest, ja ludzie nie korzystam z Creative'a. Wszystko sam robię, no ale tu no zdenerwowałem się.
Yy, yy, tak, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Ludzie!
Cześć, tato.
Cześć. Już się widzieliśmy dzisiaj. A, a jak szkolenie?
Super. To znaczy ciekawe było.
Aha, no to dobrze, dobrze. Mm, co ja chciałem jeszcze?
O, ludzie, patrzcie.
Aha, Zosiu, nie planuj niczego na weekend. Zarezerwowałem nam pokój w Zielonej Dolinie. No, górska chata pośrodku niczego, wszystkiego.
Ale...
Cudowne miejsce. Obiecuję żadnego wspinania, co najwyżej spacer górskim szlakiem. Zasuwasz tutaj, zasuwasz w szkole, należy ci się trochę oddechu w końcu. Spędzimy wreszcie trochę tu razem.
Super, tato, ale to jest ten weekend?
A co, nie pasuje?
Hmm.
No dobra, to na razie.
Kolejne ludziska.
Jest szczyt sezonu. Wiesz, jak ciężko jest znaleźć pokój tak blisko morza?
No ale skarbie, tata chyba stęsknił się trochę za górami. Za mną chyba trochę też. Może udałoby się jakoś przełożyć ten nasz wyjazd.
Co ja mam z tobą?
Nowy, zbieraj się, wezwanie!
No już, już.
Dawaj, dawaj!
Myślę, że jeszcze ludziska.
Ostrożnie, Kuba, mówię. Zobacz, że w trawę wjeżdżasz. Doktorze, no. Kuba, zwol, zwolnij, mówię. No Kuba! Chce się doktor zamienić?
No i stoimy jak widły w gnoju.
No i co teraz? Co teraz?
Panowie!
Dobra, najpierw pacjent. Spokojnie.
Matko jedyna, tędy!
Co się stało?
Ja nie wiem. Trawa jeszcze wysoka, nic nie było widać. On tam leżał.
Przejechał go pan?
Tam jest moja siostra, próbowała pomóc.
Jareczku, kochany. Bardzo krwawi. Nie mogę zatamować.
Beata, idź do domu, zawieź się Zbiegniew.
Proszę się nie ruszać. Proszę cały czas uciskać ranę.
Zmroczyło się cholerstwo.
Przepraszam? Martyna, to tętnica, opatrunek. Kuba, kołnierz.
Już są.
I ugniemy sobie nogę. Założę opatrunek.
Dobrze zaciśnięte, jak na taką ranę traci mało krwi. Jak to się stało?
Pijany.
Beata, bój się Boga.
A mąż na gospodarstwie. Tamtej domu.
Kara boska.
O, witam! Długo na was trzeba czekać, do cholery jasnej?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
To pani nas wzywała, tak?
Tak, ja, moja pracownica źle się poczuła, ale moim zdaniem panikuje. Tutaj szybciej.
Pozwoli pani, że to moja wytwórnia?
Mówiłam mężowi, że do tej roboty trzeba kogoś z doświadczeniem. Odpornym na stres.
Dzień dobry, Wiktor Banach, lekarz pogotowia. Co się dzieje?
Kręci mi się w głowie. Nie mogę oddychać.
Choruje pani na coś?
Nie, ale miałam przeszczep serca. Niecały rok temu myślałam, że jest dobrze. Ale nawet lekarze mówili, że się dobrze przyjął.
Nic nie mówiła pani o przeszczepie.
Mówiłam panu Tomkowi, jak podpisywaliśmy umowę.
Proszę jeszcze nie wychodzić, dobrze? Może pani nam się przydać.
Nie mogę. Złe wspomnienia. Marysia, moja córka, wypadek na motorze.
Nie widziałem go. Kuba, weź ich stąd zabierz.
Już. Ciśnienie siedemdziesiąt na pięćdziesiąt, puls pięćdziesiąt sześć spada, saturacja siedemdziesiąt osiem. Dobrze, proszę państwa. E, zapraszam.
Wow, ludzie!
No już, szybciej!
Dobra, to było na tyle w tym miejscu. Cześć.